Witam ponownie, za nami część kwalifikacyjna. Przed nami to, co najważniejsze, czyli zmagania indywidualne, które przesądzą o tym, jak będzie wyglądała klasyfikacja generalna po dzisiejszych zmaganiach. Zmagania, które zapowiadają się dość interesująco, aczkolwiek zapowiada się poziom nieco niższy niż był wczoraj podczas zawodów w Austrii. Dzisiaj na Vikersundbakken zapowiada się, że warunki są trochę trudniejsze do dalekich lotów, chociaż próba Cene Prevca daje nadzieję, że jednak niekoniecznie. Cena jako jedyny przekroczył 225 metr, ale czy to dobrze testuje, czy źle? Za chwilę się przekonamy. Przed nami czwarty konkurs indywidualny w ramach tegorocznych Mistrzostw Świata w lotach. Zerkamy na układ par. To będzie nas oczywiście najciekawsze. No i już mamy przydział. Joe Biden z Krzysztofem Miętusem, potem Robert Kranjec z Jarko Matą, Andrew Urlop z Leroydem, Hanna Wald z Freitagiem. Będzie para Niemców, czyli na pewno jeden niemiecki skoczek będzie w serii finałowej. Potem Michał Kołodziejczak z Naoki Nakamurą, potem rosyjsko-słoweńska para Paweł Karlin z Emą Klinec, potem Filip Raimund z Arturem Dziamborem, Anders Jacobsen z Beatą Szydło, co ciekawe. Potem znowu para z kobietą, Marita Kramer kontra Luka Egloff. Następnie Łukasz Rutkowski kontra Ala Momo, Michał Żebrowski z Kubą Wolnym, też ciekawe zestawienie. Potem Federico Cecon z Maćkiem Kotem, Oli Młotka z Wellingerem, Martin Koch kontra Paweł Wąsek, Emanuel Szedal kontra Yuta Watase, Andreas Felder z Pattinsonem, Tusk z Forfangiem, Fettner z Muminowem, Nousiainen z Lobrokosem, Junshiro Kobayashi z Gregorem Schlierenzauerem, Piotr Zgorzelski z Antoniem Banderasem, potem Martin Schmidt z Ruki Shimizu, Tom Hilde z Magdą Gessler, Justin Bieber kontra Zografski i ostatnia para niemiecko-słoweńska Katharina Althaus z Cene Prevcem. Co nas najbardziej oczywiście interesuje, no, że szkoda kilku zawodników. Blisko kwalifikacji byli dzisiaj Ryo Kobayashi, Kamil Stoch, ale także dwóch Norwegów, którzy skakali tutaj u siebie. Dla nich szczególnie pewnie bolesna sytuacja, kiedy minimalnie przegrywają kwalifikacje, skacząc u siebie. Byli to oczywiście Sondre Ringen i Daniel Andre Tande, najwięksi przegrani. No trochę mniej przegrany Fannemel, bo on przegrał już troszkę większą różnicę punktową. Ale szczególnie właśnie Tande i Sondre Ringen mogą czuć się wielkimi przegranymi tych kwalifikacji. Skacząc u siebie mogli najbardziej zyskać na wartości. Mogli uciec pod topora. A tak, pozostały im skocznie w Polsce i Słowenii. To będą ostatnie dla nich okazje, by te pierwsze punkty w tym turnieju zdobyć i tym samym nie musieć uczestniczyć w turnieju drugiej szansy, który niekoniecznie może być dla nich szczęśliwy. Tak to wygląda z takiego ogólnego punktu widzenia, proszę Państwa. Emocji na pewno nie zabraknie, bo przecież każde zawody to nowa historia. A jeśli chodzi o loty, to tym bardziej ta historia nabiera jeszcze bardziej barwnych wartości. Także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądać, ale zapowiada się rzeczywiście ciekawa rywalizacja. Chociaż w tych kwalifikacjach błysków jako takich nie było. Być może będzie lepiej w konkursie. Zobaczymy, jak to będzie. Czy warunki będą podobne, czy jednak się zmienią te warunki wietrzne na zawody. Wszystko przed nami. Zaczynamy. Para numer 1. Joe Biden kontra Krzysztof Miętus. Najpierw Joe Biden. Zobaczymy za chwilę. No nieciekawie. Nieciekawy ten lot. 196 metrów. Poniżej 200 metrów niewiele rokuje. Tak naprawdę. Teraz Krzysztof Miętus z szansą na łatwą wygraną w pojedynku oczywiście. Joe Biden z pierwszymi punktami tak czy siak. A Krzysztof Miętus czy będzie w serii finałowej, czy jednak sensacyjnie przegrał? No zobaczymy, bo jeszcze musi ten lot ustać. No ustał, ledwo, ale ustał. 211 metrów, noty 19, 18,5. Jest zwycięstwo w parze Polaka, a Joe Biden będzie czekał na ewentualny szczęśliwy awans, który raczej nie przyjdzie, bo lot wydaje się zbyt krótki, by mieć nadzieję na lucky losera. Para numer 2. Robert Kranjec kontra Jarko Mata. Faworytem Robert Kranjec, bo to on jest bardziej doświadczonym lotnikiem. No ale jak będzie, zobaczymy. Robert Kranjec walczy o metry. W tym momencie będzie na miejscu drugim, albo minimalnie pierwszy. 212 metrów. Noty 19 jest na prowadzeniu, ale tylko o 2,2 punktu. Także bardzo minimalna ta przewaga. Jarko Mata tymczasem. Jarko Mata 24 w kwalifikacjach, więc teoretycznie będzie faworytem z tytułu kwalifikacji, ale to tylko statystyka. Natomiast w parze przegrywa. Jarko Mata 206 metrów. To jest nadzieja na awans, ale też taka niezbyt pewna. 206 metrów, noty 19, jest na razie trzeci. 5 punktów za Krzysztofem Miętusem sklasyfikowany. W parze przegrał o 7,2 punktu. Para numer 3, amerykańsko-francuska, Andrew Urlaub kontra Jonathan Learoyd. No zobaczymy, najpierw Andrew Urlaub. Nieźle, nieźle, nawet bardzo nieźle, bo to będzie lot jeden z dłuższych, jaki można tu oddać. 218,5 metra. Noty 19, na pewno tym lotem zapewnia sobie serię finałową. No nie ma opcji, żeby nie był chociaż taki loserem z takim wynikiem. Jonathan Learoyd przed nami. W kwalifikacjach 23. Learoyd, no zobaczmy, no nie zachwycił za bardzo. Podobny wynik do Joe Bidena. 198 metrów. No to trochę ratują sprawę. 4 dwudziestki, 1 19,5. No ale przegrywa wyraźnie, tak czy siak w tej parze. O 20, prawie 2 punkty. Joe Biden wyprzedza o prawie punktów 7. Jedyna pociecha w tym wszystkim. Kolejna para to para właśnie niemiecka, o której mówiliśmy. Sven Hannawald kontra Richard Freitag. Faworytem Hannawald, patrząc na jego sytuację w turnieju.
No i Hannawald leci po serię finałową chyba w tym momencie. 211 metrów, noty 19, 19,5. Wiele to wskazuje, że chyba po raz kolejny będzie w 30, czyli nadal będzie miał komplet lotów w tym turnieju. Tymczasem Michel Freitag, no niby powinien być faworytem, bo w kwalifikacjach miał wyższą notę, huknął wtedy 217 metrów, ale w parze przegrywa. Przegrywa. 205,5 metra uzyskuje Freitag. Noty średnio 19, jest szósty. Hannawald na pewno w serii finałowej, a Freitag jest drugi wśród przegranych w tym momencie. Ale niewiele rokuje jego wynik w kontekście szansy na serię finałową. Teraz Michał Kołodziejczak kontra Naoki Nakamura, a więc para polsko-słoweńska. Michał Kołodziejczak, wpadka. Kołodziejczak pierwsze punkty, ale dzisiaj bez powodzenia, jeśli chodzi o wynik konkursowy. 149,5 metra. Dobrze, że to dopiero w konkursie, a nie w kwalifikacjach. Noty po 17,5 punktu. No i widzimy, najgorsza nota. Naoki Nakamura z łatwą misją. Żeby wygrać w parze, wystarczy mu przechodzić 150 metr. Tymczasem Naoki przekracza wyraźnie linię. Będzie miało grubo ponad 200 metrów w tym momencie. 215 uzyskuje Japończyk. Noty 19, 19,5 punktu. Wygrywa z Kretesem. Prawda? Wygrywa bardzo wyraźnie ten pojedynek o dokładnie 84 punkty. O tyle pokonuje Kołodziejczaka. Tymczasem tym samym Japończyk jest kolejnym pewnym uczestnikiem serii finałowej dzisiejszych zmagań. Kolejna para. Paweł Karelin kontra Ema Klinec. Najpierw Rosjanin. Faworytem będzie Rosjanin oczywiście, bo skoczkinie sobie radzą w lotach w tym turnieju. No i proszę zobaczyć. Paweł Karelin, najdłuższy lot konkursu. 222 metry. Noty 20, 19,5 punktu. Karelin nowym liderem konkursu o 6,2 wyprzedził Amerykanina Andrew Urlauba. Teraz Emma Klinec, 20 w kwalifikacjach. Ale jak to się przełoży na całokształt? Czy będzie w stanie powalczyć w konkursie? No, jako tako powalczyła, ale w parze przegrywa z Ketesem. Będzie krótki lot, 200,5 metra. Noty po 17,5 punktu, jest 10. miejsce i jest dopiero czwarta wśród przegranych, bo przegrywa z Leroydem nawet w tym momencie, no bo Leroyd ma dużo wyższe noty. Teraz kolejna para. Filip Rajmund kontra Artur Dziambor. No zobaczymy, kto będzie górą. Filip Rajmund będzie faworytem, bo to zawodowy skoczek. Ale Rajmund nie zachwyca zbytnio. Wynik podobny do Freitaga. 206 metrów. Noty 19, 19,5. No, przed Jarkomatą, przed Freitagiem. Rajmund byłby najlepszym przegranym w tym momencie. Kołodziejczak już poza serią finałową. Wypadł z najlepszej piątki przegranych. Teraz Artur Dziambor.
W kwalifikacjach był wyżej oczywiście od Niemca, no ale to tylko kwalifikacje, liczy się konkurs. Artur Dziambor wygrywa w parze. Jednak podobał wyzwaniu. 213 metrów, noty 20, 19,5 punktu. Jest na czwartym miejscu w tym momencie. W parze wygrywa o 9,4 punktu. Będzie więc w serii finałowej. No i teraz para pierwszego z Norwegów. Anders Jacobsen kontra Beata Szydło. Oczywiście faworytem będzie Norweg. Mimo wszystko. No i zobaczmy, Jacobsen dobrze na progu. Odległość niezła, bo to będzie około 210 metrów. Dokładnie 210. Noty 20, 19,5 punktu. Na razie siódma pozycja. Byłby najlepszym przegranym, gdyby przegrał w pojedynku, więc raczej na spokojnie. Może czekać na serię finałową. Beata Szydło 19 w kwalifikacjach. No też dobrze na progu wygląda, ale nie doleci. Nie doleci. Więc Jacobsen pewny awans. Beata tylko 172,5 metra. Noty 18 i wygrywa tylko z Kołodziejczakiem. No tak to wygląda w tym momencie. Kolejna para. Marita Kramer kontra Luka Egloff. A więc kolejne skoczkinie przed nami. Była Emma Klinec, teraz Marita Kramer. Marita akurat powalczy. Powalczy o metry, ale z upadkiem niestety, więc chyba bez powodzenia. 207 metrów to jest za krótka odległość, bo myślę, że serii finałowej jest to odległości oczywiście. Luka Egloff. Zadanie wydaje się łatwe, wystarczy około 185 metrów, by wygrać w parze. Wydaje się więc formalnością wygranie tego pojedynku przez Szwajcara. Zobaczmy, czy to się uda. Też ryzykuje, ale ustał próbę. 196,5 metra, noty 20, 19,5. Pokonuje Maritę Kramer, której nie będzie w serii finałowej. Luka Egloff pokonuje Maritę o 18 punktów, a więc bardzo wyraźnie. Mimo że awansuje jedną z gorszych not, no ale liczy się to, że wygrywa pojedynek. Teraz Łukasz Rutkowski kontra Andreas Alamomo. Pierwszy będzie Łukasz i on będzie faworytem tego starcia. Patrząc na jego już siódme miejsce w turnieju. No i Łukasz nie zawodzi. Powiedzmy sobie to otwarcie. Dzisiaj nie ma Adama Małysza, jest Łukasz. Uzyskuje 216,5 metra. Noty 19. Łukasz jest trzeci w tym momencie. Więc dla Łukasza dobre otwarcie konkursu. A zobaczmy na to Alamomo. Alamomo był wyższy od Polaka w kwalifikacjach. Miał 16 wynik. Ale czy to rokuje dla niego na udane zawody? Tak średnio, bo ten lot będzie krótszy od Polaka. Chyba. Nieco krótszy, ale Alamomo też w serii finałowej pewnie się pojawi. 214,5 metra. Noty 19, 19,5. Przegrywa w parze z Polakiem, ale tylko o punkt 90. Stąd Łukasz jest trzeci, ale Alamomo jest piąty i niemal na pewno Alamomo będzie w serii finałowej. Nie będzie w niej Emy Klinec, która w tym momencie odpadła ze względu na najlepszej piątki. No i teraz ciekawa para. Michał Żebrowski kontra Kuba Wolny. Najpierw Michał. Zobaczmy.
Tak sobie. 206,5 metra. Noty 19, 12 miejsce. Pokona kilku przegranych. Będzie na trzecim miejscu wśród przegranych, jeśli przegra pojedynek. Co trochę rokuje dla niego dobrze, no ale nie wiadomo na ile dobrze. Kuba Wolny, 15 w kwalifikacjach. A teraz w parze wygrywa. Wyraźnie go połknął, można powiedzieć, Michała. 220 metrów Kuby, noty po 18,5 punktu. Kuba ma drugie miejsce. A więc drugi Kuba, czwarty Łukasz, Michał na razie trzeci wśród przegranych. Odpadł z grona przegranych Jonathan Leroyd. Kolejna para. Federico Cecon kontra Maciej Kot. No i zastanawia, czy będzie przełamanie Maćka, czy jednak to tylko dobry skok w kwalifikacjach. Federico Cecon na początek reprezentant Włoch. No tak sobie. To jest wynik do pobicia na pewno. 210 metrów. Noty 19, miejsce 12. Przed Filipem Rajmundem, spychającym Michała Żebrowskiego wśród przegranych. Teraz Maciej Kot. 14 w kwalifikacjach. No i proszę, Maciek wygrywa w parze, będzie w serii finałowej. 218 metrów. Noty od wszystkich sędziów po 19,5 punktu. Maciek na drugim miejscu, przed Kubą Wolnym, tak jak w kwalifikacjach. O 0,6 punktu przed kolegą. No i obaj tracą dużo do Pawła Karolina, który wciąż prowadzi w tym konkursie. Teraz Oli Młotka kontra Andreas Wellinger. Kolejna para. Obaj mogą być groźni. Oli Młotka. Dobrze na progu. Konkretna odległość w tym momencie. Odległość 215 metrów. Noty po 19,5 punktu. Miejsce szóste. Najwyższe wśród przegranych by miał miejsce. Obok Alamomo zresztą, który miał 214,5 metra. Teraz Wellinger. 13 w kwalifikacjach. Ale czy to dobrze do niego rokuje? No, Wellinger walczy o metry, ale trochę będzie brakować tych metrów do wygrania w pojedynku. Natomiast ma 213,5 metra. Noty średnio 19, miejsce 10, które dobrze rokuje, bo jest drugi wśród przegranych w tym momencie. Spycha z tego na Jarko Matę. Za butą jest też Freitag. Na wylocie jest Michał Żebrowski w tym momencie. Potem będzie Filip Rajmund. Czyli ci, którzy mieli odległości w okolicach 206 metrów. Teraz Martin Koch kontra Paweł Wąsek. Obu stać na serię finałową. Martin Koch. No. 205 metrów. Noty po 19,5 punktu. Mimo tych not jest 18 i będzie na wylocie, jeśli przegra w parze z Pawłem Wąskiem, bo minimalnie z Michałem Żebrowskim przegrał o 0,3 punktu. No więc szansa dla Pawła ogromna, by tym razem mieć pewny awans do serii finałowej zamiast 31 miejsca.
Paweł. Czy wygra w parze? Pytanie. Będzie blisko siebie, ale wygra Polak. 209 metrów, noty 19, 19,5 punktu. No na szczęście Paweł górą, wygrał w parze o 3,8 punktu. Martin Koch za burtą. Paweł jest w momencie 16, ale ważne, że dzisiaj będzie już w obu seriach konkursowych, nie tylko w jednej serii. No i teraz kolejna para rosyjsko-japońska. Emanuel Shedal kontra Yuta Watase. Najpierw Shedal. No, odległość 214,5 metra. Noty po 19,5 punktu, miejsce ósme. Za Nakamurą przed Alamomo w tym momencie. No i Yuta Watase w kwalifikacji 11. Więc powinien w parze wygrać, ale nic nie ma pewnego tutaj. Musi mieć ponad 206 metrów, by mieć szansę na serię finałową i tak będzie. Japończyk zepchnie Michała Żebrowskiego z grona przegranych. 211 metrów. Noty 19, 19,5 punktu. Yuta Watase 15 w parze przegrywa, ale będzie miał szansę awansować jako lucky loser. Na razie jest trzeci wśród przegranych. A Michał Żebrowski za burtą. No i teraz kolejna para austriacko-amerykańska, Andreas Felder kontra Robert Pattinson. Najpierw Felder, który będzie to faworytem oczywiście, teoretycznie. Czysto teoretycznie. Felder nie błysnął bowiem. Z upadkiem 205,5 metra ułatwia zadanie Pattinsonowi w efekcie. To druga taka próba, bo wcześniej Marita Kramer miała pecha z tym lądowaniem na podobnej odległości. No więc Pattinson powinien to wykorzystać, tak jak wcześniej wykorzystał to przeciwnik Marity Kramer. Czyli Naoki Nakamura, z tego co mi się wydaje. Nie, to nie był, to był inny przypadek niż Naoki Nakamura. Tymczasem Pattinson 191,5 metra i tylko rzutem na taśmę wygrywa w parze. Ale szczęście Pattinsona. Noty 18, 17,5. On ledwo to ustał, bo to lądowanie było takie, że mógł jednocześnie lądować z upadkiem. Ustał tą próbę i wygrał w parze z Felderem o 2,7 punktu. No, niesamowita sytuacja. Przegrał z kilkoma zawodnikami, a i tak będzie w serii finałowej z jednej z niższych lokat. To trzeba przyznać. Teraz kolejna para. Donald Tusk kontra Johann Andre Forfang. No i ciekawa też para, bo Tusk był taki pachowcem jak Paweł Wąsek właśnie. Do tej pory. Też był 31. W jednym z konkursów. Tusk dzisiaj w serii finałowej się pojawi. Tak mi się wydaje. 214 metrów. Noty po 19,5 punktu. Jest dziewiąty wśród przegranych, najlepszy, więc nie ma wątpliwości, Tusk będzie w serii finałowej. Podobne przełamanie jak u Pawła Wąska, że w końcu będą 3 skoki zaliczone łącznie zamiast jednego.
No i Johann Forfang, trudne zadanie, bo już wie, że Tusk skoczył dobrze. On też musi skoczyć dobrze, jeśli sobie serię finałową, to czasem zabraknie. Forfang poza serią finałową, jednak 201 metrów, noty 19, 19,5, przegrywa w parze wyraźnie, a Tusk pewny serii finałowej. Forfang przegrał o prawie 17 punktów w tej parze. Także no, jeden Norweg szczęśliwy, drugi nieszczęśliwy, został ten trzeci. Został nam jeszcze tutaj Tom Hilde, który za parę minut się nam pojawi też na skoczni. Manuel Fettner kontra Sabirżan Muminow teraz. Faworytem Fettner, ale tylko na papierze. Fettner w kwalifikacji był gorszy od Muminowa i to o kilka metrów. Teraz w konkursie Fettner około 210, no trochę mniej niż 210, 207. Noty 19, 19,5 punktu. Jest 20. Będzie przed Raimundem, będzie wśród przegranych na razie, jeśli przegra w parze. Tymczasem Muminow ósmy w kwalifikacjach. No, wtedy chuchnął konkretną odległość. Teraz będzie krótszy lot, ale w parze wygra Muminow, tak. Odległość 212 metrów, noty po 19,5 punktu. Będzie 13 i pewny awans do serii finałowej. Wygrywa w parze o 7 punktów, Raimund poza serią finałową. Kolejna para, para fińsko-słoweńska. Eetu Nousiainen kontra Lovro Kos. Kolejne zestawienie. Najpierw Eetu Nousiainen, zawodnik z ambicjami. I to też to udowadnia. To będzie lot, który da mu serię finałową na 100%. Odległość 218,5 metra. Noty po 18,5 punktów. W kwalifikacjach mu nie poszło tak dobrze. Tutaj dokłada kilka metrów, jest na piątym miejscu przed Łukaszem Rutkowskim za Andrew Urlaubem w tym momencie. Na podium wciąż Maciej Kot i Kuba Wolny. Tu nic nie zmienia. Teraz Lovro Kos. Czy będzie lepszy od Fina, czy gorszy? Lovro Kos siódmy w kwalifikacjach. Teraz Lovro Kos, no walczy o każdy metr. Będzie wśród lucky loserów na ten moment. 213,5 metra. Noty 19, miejsce 13 ex aequo z Wellingerem. No i w tym momencie Manuel Fettner. Niedawno wśród najlepszych przegranych, teraz odpada z tego grona najlepszych przegranych. Na wylocie jest Federico Cecon i jego 210 metrów w tym momencie. To jest pułap lucky losera w tym momencie. Nousiainen wygrał w parze o 4,5 punktu, a mimo to różnica między nimi to 8 lokat. Nousiainen jest piąty, 13 jest Wellinger z Lovro Kosem. No i teraz zostało nam 6 pojedynków. Teraz najciekawszy chyba starcie z tych 6 pojedynków. Junshiro Kobayashi kontra Gregor Schlierenzauer. Junshiro w końcu ma pierwsze przetarcie, ale tutaj przegrywa chyba jednak. Chyba nie będzie widowiska. Junshiro 196 metrów, noty 19, 19,5. Ale co ciekawe, on pokonuje Roberta Pattinsona.
Jak można się domyśleć. No i Schlierenzauer pozostał w tej parze. Około 200 metrów musi skoczyć, żeby wygrać w pojedynku i pozostać bezbłędnym zawodnikiem obok Hannawalda, z którym będzie walczył tutaj o pierwsze miejsce w turnieju po tym konkursie. No i tak będzie. Schlierenzauer wygrywa w parze, osiąga w tym momencie 211,5 metra. Noty 20, 19,5 punktu. Schlierenzauer wygrywa w parze. Hannawald na półmetku jest od Austriaka słabszy, ale tylko o punkty 60. Obaj pewnie awansują do serii finałowej. Chihiro Kobayashi przegrywa w parze o 20 punktów. Nie będzie go w serii finałowej, mimo że Pattinson był od niego słabszy. I to słabszy o prawie 10 punktów. Pattinson będzie fenomenem, bo on prawdopodobnie będzie 40 w klasyfikacji łącznej. Teraz Piotr Zgorzelski kontra Antonio Banderas. Najpierw Piotr Zgorzelski i Piotrek tutaj no nie zachwycił za bardzo w pierwszej fazie. W drugiej nieco lepiej, no ale 206 metrów dobrze nie rokuje. Noty 19, wynik ex aequo z Jarko Matą, który w swojej parze przegrał i nie ma go w serii finałowej. Antonio Banderas tymczasem piąty w kwalifikacjach, jak pamiętamy. Ale jak to się przełoży na skok konkursowy, chyba Antonio wygra w tej parze. Coś tak czuję po tej trajektorii, chociaż nie, jednak minimalnie lepszy Piotr. 205 metrów. No właśnie, o 0,7 punktu lepszy Piotr Zgorzelski. Obaj czekali na pierwszą serię finałową w tym turnieju i tu jednak Piotr Zgorzelski nieco lepszy. O 0,7 punktu. Niesamowite szczęście Piotra. Antonio i tak by nie był w serii finałowej, bo bez systemu KO jest w tym momencie na 31 miejscu. Więc i tak on dzisiaj by nie punktował w obu seriach. A teraz Martin Schmitt kontra Haruki Shimizu. Martin Schmitt oczywiście będzie mimo wszystko faworytem. Mimo że w kwalifikacjach był odległy, na odległym 47 miejscu. Haruki Shimizu zdecydowanie lepiej. Martin Schmitt na razie 210,5 metra. Noty 19, 19,5 jest przed Federico Cecconem, czyli byłby wśród pięciu przegranych w tym momencie. Wiemy już, że on awansował z przegranych Andreas Alamomo. Na awans czeka Lovroko z Wellingerem, którzy za chwilę będą również prawdopodobnie z awansem. Będą, bo Martin Schmitt z nimi przegrał. Haruki Shimizu tymczasem czwarty w kwalifikacjach. Czy wygra w parze, czy pójdzie za czasem z kwalifikacji, w których zajął wysokie miejsce? Gdzieś na No nie, nie będzie, ale będzie szansa na tytuł, awans tytułu odległości. 213,5 metra to długi lot, który może wystarczyć. Paweł Karlin miał 222 metry. Na ten moment Haruki Shimizu także jest w serii finałowej. Przed Pattinsonem, co ciekawe, będzie.
Mimo tego upadku. Pattinson będzie 31 po pierwszej serii prawdopodobnie, a Ryuki Shimizu będzie 30. A więc obaj awansują do serii finałowej. Marty Schmidt z tytułu wygranego pojedynku, a Ryuki Shimizu na ten moment z tytułu długiego, długiego lotu, którego nie ustał. Teraz Tom Hilde kontra Magda Gessler. Najpierw Norweg. Ostatnia nadzieja Norwegów na miejsce w czołówce po pierwszej serii. Tom Hilde no nieźle. Nieźle sobie poradził. 215,5 metra. Udany lot po dłuższej przerwie w tym konkursie. Noty 20, 19,5 punktu. Jest szóste miejsce w tej chwili Toma Hilde przed Łukaszem Rutkowskim, a tuż za Eetu Nousiainenem w tym momencie. No i Magda Gessler. Łatwo nie będzie. Trzeba przekroczyć 210 metrów, żeby mieć szansę na serię finałową. Najlepiej mieć 215 po prostu. Ale nie będzie tyle odległości chyba u Magdy. Chociaż ta rotacja tak namieszała trochę, ale bez awansu chyba. 211 metrów będzie na granicy awansu z tytułu odległości. Zaryzykowała, być może skutecznie, ale będzie ciężko. Jest za Pattinsonem. Ale no właśnie, pytanie, czy 211 metrów będzie wystarczające? To będzie wielki znak zapytania. Będzie trzeba poczekać jeszcze kilka minut. Z awansem oczywiście za chwilę może być Yuta Watase z tytułu przegranego, potem Federico Cecon. A przed nami Justin Bieber kontra Władimir Zografski. Najpierw Justin Bieber. Justin, ach, z upadkiem. 206 metrów. No i się przegra w parze, tego w serii finałowej nie będzie. Mimo że dostał wysoki noty jak na upadek, bo wypadł lepiej od Magdy Gessler w tym zestawieniu o punkt. No i teraz Władimir Zografski, który był drugi w kwalifikacjach po locie, pamiętamy, na 221,5 metra. Jest faworytem tego starcia i wygra w parze. Ale wynik nie będzie jakiś błyskotliwy. Dużo słabszy od kwalifikacyjnego. Odległość 206,5 metra, noty 19, lokata 28. Przegrał z Fettnerem i Raimundem, którzy nie awansowali do serii finałowej. I z Michałem Żebrowskim ma notę ex aequo, co ciekawe. No ale Zografski wygrywa w parze o 22 punkty. I będzie w serii finałowej, a Michał Żebrowski niestety nie będzie. Mimo że finalnie będzie w 30. Michał, co ciekawe. Zostało tylko dwóch zawodników. Katarina Althaus kontra Cene Prevc. Najpierw Katarina Althaus, która wierzy na pewno, że w serii finałowej może się jeszcze znaleźć. Chociaż ten lot na to nie zwiastuje. No. Odległość 201,5 metra. Zbyt krótko. Raczej. Noty 19. W tej chwili 35 miejsce. No i za chwilę Cene Prevc, który znokautował rywali w kwalifikacjach, osiągając 225,5 metra. Co zrobi teraz? Pytanie Cenę.
No, tak daleko nie poleci, ale w parze powinien wygrać. Chyba. Poczekajmy na podsumowania. No nie, nie wygra w parze. Ależ niespodzianka. Cenę skoczył podobnie jak rywalka, ale nie ustał próby i przegrywa w parze. Co dowodzi temu, że wygrana kwalifikacji nie zawsze gwarantuje powodzenie w konkursie. Cenę Prevc tym razem przegrywa z presją. 202 metry z upadkiem i daleka lokata. Katharina Althaus szczęśliwie z awansem. Dzisiaj dużo więcej mieliśmy tych uroków, szczęśliwych awansów. Magda Gessler także z awansem. Natomiast no, bez awansu pięciu innych zawodników, którzy byli za Magdą Gessler bezpośrednio, czyli Andreas Felder, Marita Kramer, Cene Prevc, Beata Szydło i Michał Kołodziejczak. Ci wyraźnie przegrali awans do serii finałowej, bo przegrali i odległością, i stylem. Te przegrane były bardziej dla nas klarowne. Szczęśliwy awans Pattinsona, szczęśliwy awans Luki Eglofa, którzy normalnie by w serii finałowej nie byli. Natomiast nie ma w tej serii finałowej Martina Kocha, który by był bez systemu KO. Nie ma Michała Żabowskiego, nie ma Filipa Rajmunda, nie ma Manuela Fettnera. Generalnie awans do serii finałowej był od 206 metrów. Bardzo niski pułap, oczywiście jak się miało jeszcze do not sędziowskich, to 206 metrów wystarczało. Rajmund miał takie szczęście. 207 natomiast było gwarantem do serii finałowej, a w kwalifikacjach trzeba było mieć 213. Kolejny przypadek, kiedy w konkursie wystarczyło mniej, by być w 30. To już taka tradycja, można powiedzieć. Podobnie pewnie będzie w Planicy i w Polsce. Że też ten pułap będzie niższy w konkursie. Dlatego tak ważne są kwalifikacje, bo one jednak ułatwiają potem życie w konkursie. Już za chwilę seria finałowa.